Cześć, z tej strony K&K Wilqu. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Farming Simulator 22. W tym odcineczku co sobie zrobimy? No, oczywiście wydamy pieniądze, których jest co niemiara. To ile jest napełnienia wody? Czy to pełna, czy nie? Tego się dowiemy w tym momencie. Do pełna. No i jest git. Sałata sobie rośnie. I może jeszcze następną szklarnię sobie postawię? No nie wiem. Dobra, jestem z powrotem. Właśnie tak się bardzo mocno zastanawiam nad tymi szklarniami. Czy jeszcze jakieś nie założyć by może? Nie wiem, czy do tego nie trzeba wózka widłowego i czy to w ogóle da się załadować na pick-upa, czy do przyczepy, czy do czego to się ładuje w ogóle. No okej, więc jak na razie sobie tego nie przeniosę, bo przedmiot jest za ciężki, żeby go podnieść, więc na tą sałatę trzeba będzie zaczekać, aż sobie kupię wózek widłowy. Tylko pytanie, czy można z wózka widłowego przenieść to na pick-upa? To mnie trochę tak dość mocno ciekawi. No dobra, ale teraz pytanie, co robimy? Bo mam kilka wyjść, co zrobić z tymi pieniędzmi. Mogę to zainwestować w sady i zwierzęta, lub mogę pójść o krok dalej i od razu sobie kupić pole. Już wam pokazuję. Tylko muszę siebie znaleźć. O właśnie, dobra, jesteśmy tutaj. Dobra, nie interesuje mnie, co tutaj jest. Dobra, niech będzie to. No i mam te dwa pola. Ale to pole jest bardzo ciekawe, ono jest drogie. To jest jeszcze droższe. No to jest jeszcze, jeszcze droższe. Mnie interesuje to pole, dlatego, że ono ma tutaj łąkę. No i to jest bardzo potrzebne dla mnie miejsce. Tylko nie wiem właśnie, czy to kupywać, czy nie. No tutaj mamy dla przykładu jakieś tanie pole. O, tutaj to jest full wypas. To w ogóle jest jakiś wypas. No ale dobra. Znajdźmy działkę, która byłaby na mój koszt. Chyba żebym sobie może kupiła jakąś... O, taką... Nie, chwila, ta była tańsza. Może bym sobie kupiła o taką o działeczkę z małym polem i kawałkiem trawy, bo o to chodzi, że ja potrzebuję ten kawałek trawy, żebym mogła sobie po prostu coś, no, postawić tam, no bo ja tutaj trochę już mi się miejsce kończy, tak szczerze, na jakieś rzeczy.
O, ten jest najtańszy. Kosztuje ta działka 34. Ale 17 wygląda ciekawiej. Nie jest dużo, dużo, dużo bardziej droga. Nie wiem, czy bym sobie nie kupiła, ale no jest to kawał drogi od mojego gospodarstwa. Chociaż no nie jest aż tak daleko, ale no nie jest to też blisko. No i właśnie chyba sobie to kupię. Widziałam to. No jest to dość, no taki troszkę większy kawałeczek. Jeszcze mogę sobie, dobra, jeszcze sobie tam odwiedzimy sobie to miejsce, które to była 17. Bambi, uciekajcie! Dobra, gdzie jest moje auto? Boże, zapomniałam, że już tutaj go nie mam, tylko że tam jest. Pojadę i zobaczę, jak ta 17 się prezentuje. Gdzie ona jest? Działka numer 17. Dobra, tutaj będzie w lewo. Kurde. Dawno nie jeździłam w farmingu. Tutaj będzie w prawo. Nie, dobra, ja tak sobie pojadę z mapą, żebym nie musiała zapamiętywać na pamięć tego. Dobra, to nie jest ważne, że rozwaliłam właśnie znak. Dobra, więc tutaj jest pole numer 18, które chyba jest duże. Tak, pole 18 jest na pewno dla mnie za duże, znaczy za duże. Chciałabym je mieć, ale w sensie takim, że jest za duże, no za duży koszt dla mnie. A i tutaj jest 17. Spójrzmy sobie na wielkość tego pola. No to trzeba przyznać, pole jest malutkie, ale kurde, właśnie to, na czym mi najbardziej zależało, czyli na tym o miejscu, no jest go mało, no. No to trzeba przyznać, chociaż w sumie można by było tutaj dość dużo postawić tych szklarni obok siebie, jakby były. Miejsce dla zwierząt też by się znalazło. Więc chyba trzeba będzie kupić to pole.
Chyba jednak tak, chyba je kupię. Nie ten przycisk. No dobra, jeszcze raz sobie obejrzmy, zobaczmy sobie w ogóle, jakiej wielkości są moje pola. To jest takiej wielkości. No to nie, no tutaj to jest dużo, dużo mniejsze. Tutaj jest pole takiej samej wielkości. A nie, to pole takiej samej wielkości, nie, nawet troszkę większe niż ja mam. Kosztuje tylko tyle. Czekaj, bo tu ma 15. O, tu ma 40. Ale 40 hektarów, czy czego to jest 40? Nie wiem czego, ale no dobra, nie jest to ważne. No dobra, no. Trzeba się wziąć w garść i wydawać w końcu pieniądze. Tak, chcecie kupić. No i teren teraz należy do mnie. Jak cudownie się spojrzy. A co tu w ogóle rośnie? Aha, fajnie, że tu mam buraka cukrowego. No i ty. Fajnie, sobie wypożyczę maszynę od razu. Wezmę, zobaczę, ile do buraka, burak cukrowy jest. Buraczuś. Dobra, co służy do zbiorów? To wydam ponad 3000 na wypożyczenie tej maszyny i tej, bo trzeba te dwie maszyny, żeby zrobić zbiory. Kurde, no trochę tego jest. Wiecie, jakby się okazało, że mój traktor nie potrafi pociągnąć którejś z tej maszyny, no to jeszcze na dodatek będę musiała traktor wypożyczyć. Więc tam będzie lipa, chociaż mogę zobaczyć jeszcze, ile kosztuje ten burak w sklepie. Mam nadzieję, że będzie jakaś wysoka cena. Bardzo wysoka cena. Naprawdę. Chyba że dużo go wychodzi z tego. Nie wiem, nie znam się. Styczeń? Mam wrzesień. No to bym musiała trochę sobie zaczekać, no ale kupiłam sobie pole i od razu mam te. Mam już do zebrania buraczki prawie, one już prawie mają 100% do zbioru. No ale spójrzcie, ile tu jest trawy do skoszenia. Właśnie na to też liczyłam, bo tu jest łąka po prostu zwyczajna. No łąka mi się przyda, no bo trawa, siano i w końcu będę mogła mieć owce. No kurde. No i mieć wełnę. No bo z owieczek jest wełna. A wełna się przydaje. No bo dużo za nią hajsu się dostaje. O kurde. Auto zaraz rozwalę całkowicie. Ale się cieszę, że kupiłam tę działeczkę.
Dobra, już w miarę zapamiętałam drogę, jak się nawet jedzie tutaj. Ja tak w sumie się teraz szczajam, że jakbym kupiła to pole, to patrzcie, ile tu jest bawełny. Ja bym tą całą bawełnę miała dla siebie. No i jest wrzesień, a w lutym bo bym trochę zarobiła, bo nawet w marcu, no kurde. No ale dobra, tam już kupiłam, już mogę sprzedać w sumie. To nie jest żaden problem, żeby sprzedać. Ale nie, nie, nie zrobię tego. Tylko przyjadę tam i wjadę w kury, żeby skosić. Tylko muszę znaleźć kosiarkę, bo ja nie pamiętam, gdzie ja je dałam, te sprzęty. O. No i cudownie, kosiareczka jest tutaj. Pięknie, cudownie. Nie, nieważne, nie było tego, ja wcale nie walłam w coś. Bo jak wyjechać z tego mojego miejsca, gdzie trzymam maszyny, to jest hardcore jakiś. O, proszę bardzo, jaka ładna kosiareczka. Chcieliście tego drifta? Dobra, więc było troszkę dłuższe cięcie. No ale ja już sobie tutaj zaczęłam kosić tą trawę. Sprawdziłam po prostu, ile czasu to zajmuje. No i powiem wam, że lecę szybko z tym. Naprawdę. I dużo będzie tego siana. No i to mi się już zaczyna podobać. No kurde. Niby taki mały kawałek, a jednak jest tego trochę. No bo spójrzcie. Nawet jeżeli bym sobie zamiast, nie wiem, zamiast tam ostawiać, gdzie jest dużo trawy, jakiejś takiej, no nie wiem, czegoś tam po prostu stawiać, to gdybym sobie postawiła w takim o miejscu jak tu, to by mi zabrało co prawda tyle samo, ale byłoby, nie wiem, jak dla mnie lepsze jest to miejsce niż tam, żebym dawała jakieś, albo może i nawet na drodze, gdybym sobie dała, to no mi droga nie jest potrzebna, a droga chyba należy też do mnie, ale nie wiem.